Cześć, jestem Barti i nie było mnie trochę długo, wiadomo, tam trochę w odcinku coś tam o tym powiedziałem, nie za dużo, ale coś zawsze. No, więc tak, miała być seria o tworzeniu gry 2D, lecz tak powiedziałem ostatnio, ale <clears throat> nie zrobię. Zrobię odcinki z nowego UI, czegoś tak i po prostu przez ten czas trochę się o nim dowiedziałem i chciałbym wam to przekazać, bo naprawdę to nie jest trudne. Mam dosyć dobrego informatora, <laughs> jakby nauczyciela, o tak, od tego UI miałem. I, no więc trochę się czego nauczyłem. No więc myślę, że będzie dosyć ciekawa seria na parę odcinków dosłownie. Dobra. Stwórzmy sobie nowy projekt na sam początek. No, że po prostu UI boot. No dobra, tutaj nic nie importujemy. A więc tak. Create project. Od razu wam powiem, że powinien być czas lepszy trochę obraz, trochę lepiej widać w ogóle całe wideo, nagranie, w ogóle w skrypty. Po prostu się trochę pobawiłem tam z ustawieniami i tak dalej, z nagrywaniem. Teraz powinniście po prostu trochę lepiej widzieć niż na starszych odcinkach, to na przykład te jak ustawicie oczywiście na HD, te napisy wszystkie i tak dalej, takie drobnymi druczkami pisane, powinno być po prostu to o wiele lepiej widoczne. Nie wiem, jak to będzie, to zobaczymy. Nie testowałem tego, powiem tak szczerze. No, trochę się zmienił tutaj mój layout w Unity, ale to tam nieważne. <clears throat> Zmieniłem też chyba tutaj te kolorki tego grida. Dokładnie. No dobra. Dzisiejszy odcinek poświęcimy sobie <clears throat> nie buttonowi na pewno nie. Chciałem to poświęcić scrollbarowi. Dzisiejszy odcinek poświęcimy sobie komponentowi tutaj scrollbar. Scrollbar. <clears throat> Tak. Jest to taki, jakby ktoś nie wiedział, to taki paseczek, który będziemy mogli przywieźć tekst albo jakieś tam inne obrazki. No więc tak, ja się w ogóle do tej serii nie przygotowałem, <laughs> więc sorry. Okej. <clears throat> Sorki. Możemy zaczynać. Więc tak. Kamera, wszystko jest. Stwórzmy sobie canvas. Tutaj sobie zaznaczmy najlepiej 2D, gdy tworzymy właśnie takie canvasy, czy właśnie jakieś coś z UI związane. Teraz w tym polecałbym zrobić nowy canvas. Właśnie polecałbym, właśnie najlepiej by było. I to na przykład canvas scroll. O Boże.
Dobra, scroll. Teraz ja tylko włączę grę, by nam się on się zrobił, o właśnie, większy, nie taki jak ten mały kwadracik. To jest nasz główny canvas. My chcemy tego większego trochę z moją rozdzielczością. Tutaj ją właściwie widzicie. Właściwie nie, to nie jest moja rozdzielczość pełna. No dobra. Więc tak. Najlepiej pokażę Wam jak na razie przewijanie tekstu. To by było chyba najlepsze, że za chwilę pokażę Wam jeszcze przewijanie więcej obiektów, jak na przykład image, button i tekst razem wziętych. To też by się na pewno nie tylko mi przydało, no i oczywiście innym. Więc tak, najpierw byśmy mogli sobie stworzyć, nie wiem, panel. Panel, zróbmy sobie tutaj go jako na środek i weźmy go sobie, zmniejszmy. Tutaj na przykład na 500 i tutaj na 600, no coś takiego. No. Tutaj możemy to sobie zmienić kolor trochę jego. To sobie kopiujemy. I zmieniamy na przykład, nie wiem jak to <laughs> nazwać, pole, na przykład pole tekstowe albo coś takiego. I teraz tutaj dodajemy jako panel tekst. I ten tekst rozwijamy na cały nasz taki, po prostu tutaj Alt i tu klikamy. Następnie puszczamy Alt i klikamy tutaj na środek. I tak, na przykład no tekst. No mamy tekst już. Trochę go tutaj powiększę, by było wiadomo, o co chodzi. Powiększmy sobie go, ile nasz scroll będzie miał go przewijać sobie. No i po prostu maksymalną jakby przestrzeń, o tak. Teraz nie mam za bardzo co tutaj wepchnąć, więc za chwilę zajdę. Ale to właściwie za chwilę tutaj coś wpiszę, ale nie wiem za bardzo co, więc poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Wpisałem tutaj jakiś tekst, ten sam tekst dwa razy, jakiś z Wikipedii czy coś tutaj ściągnąłem sobie o Unity po prostu. Ja nie miałem co tutaj po prostu włożyć. No, tylko najwyżej tu byśmy mogli trochę sobie zmniejszyć te rogi tutaj. Jak tam o 500, to byśmy mogli dać 550. Nie, przepraszam. 450. O właśnie, 450. Tak będzie najlepiej. I tak tutaj na przykład, o. Mniej więcej. I widać, ten tekst dosyć dużo wystaje. Po prostu w grze to by nie za ładnie wyglądało. Po prostu widzicie, tam wystaje i no po prostu źle to wygląda.
A więc tak, na pewno nie możecie tutaj mieć tego, tutaj na przykład jeżeli użyć tego jakiegoś pola, jako pola tekstowego czegoś, co ma i mieć na przykład właśnie to zrobione tutaj na ten alfa, zrobione na właśnie niewidoczne, na przezroczyste, no to tekst też tak samo będzie przezroczysty, więc tutaj uważajcie przy tym, ja też przy tym trochę kombinowałem i nie wiedziałem, o co w tym chodzi, gdy właśnie takie coś robiłem. Co jest? Unity coś mi się ściął. Jest sorki. O, dobra. No i teraz tak, przechodzimy w wasze pole i wpisujemy tutaj mask. Mask. I jak widać, tekst się schował. Lecz no nie będziemy mogli go za bardzo przewijać, no bo nie ma tutaj żadnego scrolla ani nic takiego. Więc tutaj dodajemy komponent scrollbar. I tak. Tutaj musimy sobie dodać, co ma się przewijać, czyli ten nasz tekst cały. I prawdopodobnie powinno już to działać. Dobra, jestem z powrotem. Coś tutaj mi się niestety skraszowało w Unity i no niestety nie mogłem nagrać. No po prostu skraszowało mi się, musiałem przerwać na chwilę nagrywanie, bo mi się Unity skraszowało tak sobie. No, więc tak, tutaj się pomyliłem, bo tutaj nie chodziło o scrollbara, komponent scrollbar, tylko scroll rect. I teraz tak, tutaj w content przyciągamy nasz tekst, no i po prostu włączamy grę. I aby teraz mi się nie... O właśnie. Aby się teraz nie skraszowało. No i teraz jak widać możemy to sobie ładnie przesuwać. Tutaj widzę. O, jak widzicie, możemy przesuwać scrollem w myszce, jak i myszką przeciągać. I widać też, że możemy nawet w boki. No bo też na przykład nie chciał w boki, bo trochę, faktycznie trochę śmieszne. Więc po prostu przechodzimy w pole i tutaj nie, elastic na pewno, nie? Musimy oznaczyć sobie horizontal. No i teraz możemy tylko góra, dół, a w doły nie. No i widać tutaj też, jak fajnie się nie możemy tam za bardzo do góry, taki elastyczny właśnie to jest. No i właśnie od tego służy to właśnie tutaj. Ja polecam elastic, bo to dosyć bardzo ładnie wygląda. No. Więc tak, to my vertical scroll bar. Możemy na przykład przesuwać mieć dwa takie scrollbary, czyli jeden na przykład przesuwa w górę i drugi w dół, w boki i właśnie jeden taki scrollbar, ten co przesuwa w boki, byśmy musieli przesunąć w tutaj, a ten co w górę i w dół to do vertical. No. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No to możemy dodać sobie do Canvas Scroll UI i scrollbar. Tutaj sobie zmienimy jeszcze na button, nie, tap top, top top button. I ułożmy sobie w takim dosyć ładnym miejscu, dobrym miejscu, przepraszam. Tak sobie rozciągniemy, to dobrze dosyć wyglądało. No. Jeszcze to działać nie będzie, więc musimy tutaj wejść jeszcze w panel pole i do scroll recta przenieść to tutaj. Jak widzicie, wszystko powinno działać. No lecz tak trochę nie do końca, po prostu gdy no tutaj nie wiem, jak to wytłumaczyć, po prostu tutaj mamy top to bottom, a powinno być bottom to top. No, dokładnie, zapomniałem o tym całkiem. Całkiem. No i teraz widać, możemy przesuwać naszym scrollem cały nasz, no, scrollbar, nasz tekst, o właśnie. No i widać, ładnie to wygląda, wszystko ładnie, możemy przewinąć. Lecz jest taki problem, że nam trochę powoli to leci, więc musimy tutaj zmienić sobie, nie tutaj, lecz chyba tutaj. Właśnie, sensitivity. Dajmy sobie 20. Albo właściwie to za 20 będzie za dużo, to 10. I teraz powinno być lepiej. No jest trochę lepiej, ale nadal trochę za wolno faktycznie. Więc zmienimy to sobie na 20. Bo to jest szybkość naszego przewijania scrollem w myszce. No jak widać, wszystko tutaj ładnie działa. Możemy sobie przewijać jak chcemy. W górę i w dół i sobie ładnie poczytać. Jest to dosyć przydatne. Nie trzeba robić jakichś, nie wiem, kartek po kolei postrzał. Nie, <laughs> po prostu wiecie, o co mi chodzi, po prostu to jest przydatne. No. Coś o Unity tutaj napisane mamy. No oczywiście myszką też możemy. No. Tak to mniej więcej działa. A jeśli chodzi o zwykły tekst czy inne takie rzeczy. No więc tak, teraz pokazałem Wam, jak przewijać tekst i w następnym odcinku myślę, że pokażę Wam, <laughs> szczerze nie jestem przygotowany w ogóle, dropdowna chyba, albo no dropdowna pokażę wam w następnym odcinku potem, jak działa toggle, chyba tak to się wymawia, i button to też pokażę. W ogóle będę pokazywał chyba tylko te komponenty, mniej więcej jak ich używać, takie przydatne po prostu, nie takie scroll view, panel i canvas, bo to po prostu są tylko takie jakby, tak samo jak tekst, image i tak dalej. Mógłbym najwyżej kiedyś zrobić parę odcinków, jak na przykład odwoływać się za pomocą skryptu do tych różnych takich no, komponentów tutaj na przykład, jeśli chodzi na przykład o tekst, no to chyba każdy by wiedział. No. Więc teraz pokażę wam, jak przewijać więcej tych całych w ogóle elementów, takich jak tekst, button i tak dalej. Jeśli na przykład wpiszmy tutaj sobie, nie wiem, jakiś tekst, no Boże, tekst, coś tam, parę kropek i na przykład, oczywiście teraz możemy też przewijać, nie, na przykład dajmy sobie tutaj image, image gdzieś tutaj, image gdzieś tutaj na przykład, no i tak samo na przykład button, tylko gdzieś tam na przykład niżej. No i to jest to samo praktycznie, tylko że tutaj nie będzie się przewijał, a faktycznie to nie to samo. Nie, przepraszam. Tutaj musimy dodać jeszcze jeden panel i go rozwinąć całkiem, dokładnie. I w ten panel dopiero tutaj wrzucić te wszystkie elementy, które chcemy przewijać. I jeszcze tutaj w pole panel. Panel i to będzie na tyle. Jeszcze tutaj dajmy sobie, o właśnie. No i teraz powinno nam wszystko ładnie działać. Jak widzimy, przewijamy cały tutaj tekst, jak i button, jak i zdjęcia różne, obrazki. Oczywiście to trochę źle ułożyłem, no to wy to sobie po prostu sami ułożycie tutaj, jak będziecie chcieli, ja to wam nie będę tutaj opowiadał, bo chyba każdy rozumie, o co mi chodzi. Mam nadzieję. No to po prostu tylko trzeba byłoby po prostu w górę trochę dać. O właśnie. No. No myślę, że każdy wie, o co chodzi. Tak, o.
No i tak to mniej więcej właśnie wygląda. Cały ten scroll. Jest to bardzo przydatna rzecz. Różne, możemy robić książki, o, przepraszam, książki i różne takie inne rzeczy. Właściwie zapiszę scenę, dobra. Więc jak powiedziałem, w następnym odcinku będzie drop down. Przepraszam, taki może być ten odcinek taki trochę niekompletny, ale nie się w ogóle do tego nie przygotowałem, nie net. <laughs> Tak na szybko powiem wam, wymyśliłem, co w tym dzisiejszym odcinku będę robił, że pokażę wam scroll bara, a nie na przykład drop downa, czy tam toggle. No. Więc tak, i z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. I możecie też pisać w komentarzach, co byście chcieli z tych tutaj oto rzeczy, jak w następnym odcinku. No, więc cześć. Właśnie, <laughs> jeszcze nie koniec. Poza tym chciałem wam powiedzieć, że planuję stworzyć takiego Facebooka, jakby fanpage'a, nie może nie fanpage'a, ale po prostu Facebooka, w którym będę pisał, ja się będę wyrzucał, montował, czy jest nagrany jakiś nowy odcinek, czy coś i informował was o wszystkim, byście się tak nie denerwowali, <laughs> nie czekali w ogóle. Więc serdecznie was zapraszam. Może link będzie w opisie, jak się wyrobię. Albo nawet adnotacja. No, więc teraz cześć.